Ewangelia według świętego Jana, rozdział dziesiąty, wersety od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego. Przypadało wtedy w Jerozolimie święto odnowienia świątyni. Była pora zimowa. Jezus przechadzał się na terenie świątyni w krużganku Salomona. Otoczyli go wówczas Judejczycy i pytali go, jak długo jeszcze będziesz trzymał nas w niepewności? Jeśli to ty jesteś Mesjaszem, to powiedz nam otwarcie. Dobry wieczór, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj mamy taki krótki fragment. Dalej kontynuujemy rozważania Ewangelii według świętego Jana, rozdział dziesiąty. Widzimy tutaj Pana Jezusa, który jest w Jerozolimie i przechadza się po świątyni, tej świątyni Salomona, właściwie świątyni Heroda, ale w krużganku Salomona. Świątynia odbudowana, przepiękna świątynia. Ale tutaj też czytaliśmy, że było pewne święto, święto odnowienia świątyni. Co to było za święto? Pan Bóg w ogóle ustanowił święta dla narodu izraelskiego. I naród izraelski był zobowiązany do tego, aby właśnie celebrować te święta, aby właśnie świętować. Były to różne święta, mamy je wszystkie opisane w Starym Testamencie, są one w Starym Przymierzu i przypominam, że Pan Jezus, tutaj kiedy czytamy, to On żyje jeszcze w Starym Przymierzu, pod Starym Przymierzem. Chociaż czytamy Nowy Testament, to tutaj jeszcze jednak widzimy, że to Stare Przymierze obowiązuje, bo Pan Jezus jeszcze nie umarł na krzyżu, jeszcze nie zmartwychwstał, jeszcze ta krew nie została przelana, czyli tak jak ustanawiał wieczerzę, mówił, że ten kielich to krew moja, która jest nowym przymierzem. Więc Pan Jezus jeszcze jest pod Starym Przymierzem, ale to święto, o którym tutaj czytaliśmy, no nie jest jednym ze świąt, które Pan Bóg ustanowił i nakazał, aby Izraelici je czcili. Jest to święto, właściwie można powiedzieć ludzkie Izraelitów, którzy sami sobie je ustanowili i to święto obchodzono generalnie, tak według naszej rachuby, właśnie w okolicach grudnia. Ono trwało osiem dni. Znamy je albo słyszeliśmy raczej o tym święcie jako o święcie Hanuka. I tam czczono rocznicę oczyszczenia świątyni i rekonstrukcji właśnie ołtarza przez Judę Machabeusza. To było bodajże w sto sześćdziesiątym czwartym roku przed naszą erą. I z tego powodu właśnie Żydzi ustanowili takie święto, wspominali to, że właśnie doszło do tej, do tego oczyszczenia tej świątyni, tej rekonstrukcji i mieli takie święto. No ale to nie było święto, które nakazał Bóg. Więc dlaczego Pan Jezus w ogóle był w świątyni podczas tego święta? Czyż, czyżby Pan Jezus świętował, czcił jakieś inne święto, które, którego nie nakazał Bóg? Oczywiście nie. Znaczy wiele osób, kiedy, kiedy właśnie mówi, że Pan Jezus brał udział w świętach, podaje właśnie ten przykład, że tutaj był na takim święcie. Ale jak dokładnie poczytamy, to wiemy po prostu, mamy tutaj jakby określenie czasu, kiedy ta historia się dzieje, że właśnie przypadało święto odnowienia świątyni, była pora zimowa i Jezus przechadzał się na terenie świątyni w krużganku Salomona. Nic tutaj nie widzimy, nie przeczytaliśmy, żeby Pan Jezus celebrował po prostu to święto, brał w nim udział, jakoś świętował w jakiś specjalny sposób. On po prostu był wtedy w świątyni, wtedy, kiedy było to święto. Prawdopodobnie jakaś grupa Żydów świętowała, wspominała to, ale tutaj nic nie widzimy, nic ewangelista o tym nie napisał, żeby Pan Jezus świętował. I no oczywiście Pan Jezus nie zgrzeszył, więc nie świętował innych świąt niż były e, ustalone. Ale jednak poszedł tam. Dlaczego? No popatrzcie się. Znaleźli się tam Judejczycy. No nic dziwnego, że się tam znaleźli Judejczycy. Możliwe, że oni właśnie przyszli na to święto, zobaczyli Pana Jezusa, no i chcieli wykorzystać ten moment właśnie, że On tam jest, no i przylecieli i pytają Go, i konkretnie Go pytają. Jak długo jeszcze będziesz trzymał nas w niepewności? Jeśli to Ty jesteś Mesjaszem, to powiedz nam otwarcie. Oni wiedzieli, że ma przyjść Mesjasz. Rzeczywiście z całą pewnością słyszeli o Panu Jezusie, słyszeli, jak faryzeusze, saduceusze zarzucają mu pewne rzeczy, ale też na pewno widzieli, słyszeli o tych cudach, które Pan Jezus czynił, jak głosił. No i gdzieś tam były jakieś wskazania, że rzeczywiście mógłby być to Mesjasz. Nie byli pewni, więc idą i prosto pytają: Panie Jezu, jeżeli to Ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Więc zobaczcie, Pan Jezus był w tym miejscu, było tam jakieś święto i przychodzą do Niego ludzie i się pytają i Pan Jezus mógł z nimi porozmawiać. Jutro i w następne W następny weekend będziemy dalej czytać, ale zdradzę tutaj rąbka tajemnicy, że część z tych ludzi, którzy, ta, którzy właśnie pytali się Pana Jezusa, uwierzyła w Pana Jezusa. I kochani, to jest naprawdę dobry przykład, dobry wzór do naśladowania. No oczywiście, że Pan Jezus zawsze jest dobrym wzorem do naśladowania, ale jak widzę, wiele chrześcijan lubi naśladować Pana Jezusa, ale tam, gdzie im to pasuje, albo tam, gdzie jest im wygodnie, niekoniecznie we wszystkim. A jest też taka grupa chrześcijan, która zupełnie nie chce brać wzoru z Pana Jezusa właśnie w tym przypadku. W innych podcastach już nagrałem kilka takich właśnie wypowiedzi, komentarzy odnośnie tego, czy my możemy chodzić na jakieś święta, czy możemy uczestniczyć w jakichś innych świętach. No, jest taka grupa osób, która mówi, że nie wolno nam w ogóle celebrować żadnych świąt, teraz już nie ma świąt. No oczywiście tutaj najczęściej w okolicach za niedługo będzie Boże Narodzenie, oczywiście. Jest taka grupa, która twierdzi, że to jest bardzo niebiblijne, nie możemy spotykać się, jeździć, Wielkanoc tak samo. Ale są też inne święta, takie właśnie nasze ludzkie, rodzinne, jak na przykład urodziny, jak chrzciny, pierwsze komunie. No, no są takie święta, oczywiście to są święta ludzkie, no ale jest grupa chrześcijan, która mówi, że nie wolno w czymś takim uczestniczyć. A jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, żeby właśnie iść, albo został zaproszony i skłania się ku temu, żeby właśnie iść, no to zazwyczaj zostaje bardzo porządnie napomniany, aby nigdzie się nie wybierał, bo to jest bałwochwalstwo, tak nie wolno, to okazujemy niewiarę, Bogu się to nie podoba. Zaczynają tam w ogóle cytować z Ewangelii Marka, że sam, sami sobie pous- jakieś tam święta poustalaliśmy, pozmienialiśmy prawo i tak dalej. W ogóle to jest super, naprawdę fragment, ja go bardzo, bardzo lubię, ale akurat w tym przypadku tak troszeczkę nietrafiony. Jest tam jeszcze inny fragment w Starym Testamencie, gdzie bodajże u proroka Jeremiasza, że Bóg brzydzi się właśnie naszymi świętami i, i nie możemy tego celebrować, nie możemy w ogóle brać udziału w takich świętach, bo to jest obrzydliwość dla Boga. <laughs> Nawet zdarzyło mi się, że sam zostałem, powiedzmy, napomniany takim wersetem, a potem dowiedziałem się, że, że, że ta osoba, znaczy o tej osobie, że ona nie uznaje Starego Testamentu, czy też mówiła, że Stary Testament nas nie obowiązuje. No ale nic. Kochani, to jest też poważny problem, w szczególności dla ludzi, którzy dopiero co się nawrócili, którzy wyszli z jakiejś tradycji, nie mówię tylko katolickiej, bo każdy z nas ma tam jakąś tradycję. Jest wiele osób, które jest niewierzących, a mimo wszystko Biorą udział właśnie w chrztach, czy też chrzczą swoje dzieci, puszczają do pierwszej komunii, do bierzmowania, no ale w ogóle też na przykład mamy coś takiego jak urodziny, no to niewierzący tak samo lubią świętować Boże Narodzenie. Czy my jako ludzie wierzący, naprawdę wierzący, którzy uwierzyli Jezusowi Chrystusowi, możemy iść na takie uroczystości, na takie święta? Wiem, że to sprawia naprawdę wiele problemu ludziom, bo, bo czują się tacy trochę zaszczuci. No, z jednej strony by chcieli iść, a z drugiej strony ludzie no, bardziej doświadczeni, by można było powiedzieć, zabraniają. No i o co tutaj chodzi? I słuchajcie, właśnie ten przykład jest bardzo dobrym przykładem, ten fragment, który tutaj przeczytaliśmy. Popatrzcie się, było pewne święto, ustalone oczywiście przez ludzi. I widzimy, że Pan Jezus pojawił się w świątyni, ale nigdzie nie widzimy, żeby On brał w tym udział. Po prostu się pojawił i spotkała go tam grupa osób. I on po prostu z tą grupą osób mógł porozmawiać. Oni sami go pytali, czy on jest Mesjaszem, więc on mógł powiedzieć im w ogóle o Bogu, mógł się też przedstawić, mógł im głosić, mógł z nimi rozmawiać. No i jak myślicie, jeżeli Pan Jezus rozmawiał z tymi ludźmi, to było to dobre, czy to było złe? Jak myślicie? Czy ta grupka osób, która tam przyszła, nawet gdyby mu wypominała, że nie był na tym święcie, nie brał udziału, jaki to on jest taki i owaki, to myślicie, że Pan Jezus by się tym przejął? Jak myślicie? Bo ja wierzę, że Pan Jezus był znany z riposty, nawet ciętej riposty i zaraz by coś tam odpowiedział, żeby im poszło w pięty i sami by się zastanowili, po co oni się w ogóle pytali. Ale tutaj też wiemy, że Pan Jezus po prostu z nimi rozmawiał, mówił i wiele osób się nawróciło. I kochani, nie powiem, że rozumiem, dlaczego ci ludzie, pewna grupa ludzi zabrania chodzenia na różnego rodzaju święta. Może się obawiają, że sami mogliby czemuś ulec, nie wiem, powrotu do, do, do tych starych nawyków, ale jeżeli tak myślą, to, no to chyba ich wiara nie jest trwała, pełna, ewentualnie może rzeczywiście nie uwierzyli tak, tak, tak prawdziwie, że się tego wszystkiego obawiają. Ale jak powiedziałem, Pan Jezus to jest niesamowity wzór do naśladowania. I dlatego ja zawsze zachęcam, w szczególności kiedy się ludzie pytają, no bo zbliża się jakieś święto, albo zostałem zaproszony na urodziny, na chrzciny, na, na, na komunię, czy ja tam mogę iść? Ja osobiście zawsze mówię, nie widzę, nie widzę problemu, żebyś poszedł, ale powiedz mi, w jakim celu ty tam idziesz. No, często słyszę, że oczywiście, no wiesz, będzie okazja, żeby głosić Ewangelię.
No i tak, może tutaj zacznę od tej drugiej strony. Wiele osób tak, a, będzie głosić Ewangelię. Niestety potem słyszę niekoniecznie świadectwa, ale jakby spowiedź, no wiesz, nikomu się nie dało głosić Ewangelii, a jeszcze rzeczywiście był alkohol, spożyłem alkohol i w ogóle popełniłem grzech i w tym wszystkim. Oczywiście może się tak zdarzyć. Jeżeli ktoś jest tak słaby w tym wszystkim, no to ja rzeczywiście odradzam, ale nie dlatego, żeby samo to święto było jakoś, jakieś złe, ale jeżeli są tam rzeczy, które przyprowadzają cię do grzechu, a ty wiesz, że jesteś słaby w wierze, to po prostu nie idź. Jeżeli wiesz, że masz problem z alkoholem albo nie potrafisz odmówić i się napić, a potem się upijesz, no to lepiej nie idź na takie święto. Ale kochani, nie jest dużo osób, które myślą tylko o tym, żeby iść, napić się, nachlać w ogóle i nie wiadomo co. Jeżeli rzeczywiście Bóg poruszył twoje serce, przemienił to serce, jeżeli ty oddałeś życie Chrystusowi, to przecież wiesz, kto jest twoim Panem, kto tobą rządzi. I właśnie przecież Bóg też posyła nas, abyśmy szli i głosili dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie, o Królestwie Bożym innym ludziom. I to jest właśnie bardzo dobry czas, aby właśnie porozmawiać. Dlatego, że się siedzi przy stole, robią się jakieś grupki. Nie z wszystkimi się znamy, z niektórymi się znamy, z niektórymi nie, z niektórymi się dopiero co poznamy, ale zawsze możemy zaświadczyć właśnie o Jezusie Chrystusie. Najczęściej pada takie głupie pytanie, znaczy głupie pytanie jest bardzo fajne, ale kiedy ludzie mnie zadają, to potem myślą, po co takie głupie pytanie zadałem, czyli a co tam u ciebie słychać? Ja wtedy zawsze mogę wyjść wtedy na przykład, no wiesz, u mnie bardzo dużo się pozmieniało, nawróciłem się, uwierzyłem Jezusowi Chrystusowi, wyznałem Mu swoje grzechy, mogę powiedzieć o Kościele, mogę powiedzieć o mojej służbie. No i te osoby może nawet nie chciały tego usłyszeć, no ale usłyszały. I to jest okazja, aby zaświadczyć właśnie o Jezusie Chrystusie. Czy ja muszę brać udział w tych wszystkich przyjęciach, piciem alkoholu? Oczywiście, że nie. Bez problemu mogę powiedzieć, wiesz, to nie jest najlepszy pomysł, ja już tam swoje wypiłem w życiu, dzisiaj nie piję, dzisiaj zawierzyłem Jezusowi, jestem w służbie, mnie nie wypada i, i zazwyczaj nie ma z tym w ogóle problemu. Czy, czy mamy iść na właśnie do kościoła na jakąś pierwszą komunię? To już zależy od, od każdego. Ja też nie, nie bronię i myślę, że nie ma w tym nic złego, aczkolwiek co innego iść dla okazania szacunku, w szczególności kiedy chodzi na przykład o pogrzeby, a co innego brać udział właśnie na przykład w mszy świętej. Nie jest to biblijne i ta cała celebracja klękania, czczenia, pochylania się i modlenia różnych dziwnych modlitw nie do Pana Boga, no jest bałwochwalstwem po prostu, więc Nie powinniśmy w ogóle w tym brać udziału. Ale jeżeli na przykład mamy zorganizowane, że spotykamy się pod kościołem, a potem jest gdzieś jakiś wyjazd, czy, czy coś idziemy, to znowu nie dzieje się nie wiadomo co, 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 co złego, jeżeli nie bierzemy w tym udziału. Znaczy ja wiem, że wszyscy tak zwani biblijnie wierzący protestanci zaraz powiedzą, a brałeś udział w tym, bo myśmy cię tam widzieli. No ale jak zapytasz tych właśnie rzymskich katolików, to oni właśnie będą się patrzeć na ciebie, bo, bo nie uklęknąłeś, bo nie przeżegnałeś się, bo nie powiedziałeś jakiejś tam e, modlitwy i oni odbierają, że ty nie bierzesz w tym udziału, więc to wszystko zależy od punktu siedzenia. Ale kochani, jest to na pewno możliwość, aby wziąć, porozmawiać. Kiedy mamy urodziny, który nas zaprasza, idziemy po prostu i zawsze możemy porozmawiać. Ja wiem, nie ma urodzin w Biblii, Pan Jezus nie obchodził i tak dalej. Przestańmy się zajmować rzeczmi, rzeczami, których nie ma w Biblii, a zacznijmy się zajmować tymi, które są w Biblii. No, więc Pan Jezus wykorzystał święto, spotkał się z ludźmi i mówił im o Bogu. Więc my też spotykajmy się z ludźmi, w szczególności, że mamy mało czasu. Zazwyczaj przecież pracujemy, jesteśmy zajęci. W tej pracy to też mamy jakąś ograniczoną liczbę osób i powinniśmy już im dawno powiedzieć, więc możliwe, że powiedzieliśmy. No i co, komu teraz mówić? No mówimy przecież naszej rodzinie albo osobom, które gdzieś tam poznamy, bo o to chodzi, żeby wykorzystywać ten czas, aby głosić Ewangelię. I słuchajcie, ludzie są naprawdę ciekawi tego wszystkiego. Będą ludzie, którzy oczywiście na takich imprezach czy tam weselach pójdą i od razu myślą o chlaniu i oni się nachleją, to z nimi nie musicie rozmawiać. Ale będzie dużo osób, które, których po prostu wy zaciekawicie w tym wszystkim i w tym, że moja osoba kogoś zaciekawiła, ja mogę świadczyć o Jezusie Chrystusie. I myślę, że należy wykorzystywać takie okazje. W szczególności, że sam kiedyś tak właśnie myślałem, że, że nie będę nigdzie chodził, bo to jest właśnie niebiblijne i byłem zapraszany właśnie, byłem zapraszany na chrzciny, tak, chrzciny niemowląt i powiedziałem, że nie pójdę, nie pójdę potem na, na tą imprezę po chrzcie i, i wiecie co, no te osoby się obraziły. No i powiecie, no co z tego, że się obraziły? No obraziły się i teraz nie mam z nimi kontaktu po prostu. One ze mną nie chcą mieć kontaktu, nie chcą za bardzo mnie zapraszać, tak nie bardzo jest nam po drodze. No i co? No i straciłem okazję, aby świadczyć im o Jezusie. To i to naprawdę jest tego warte? Nie wiem, czy będę miał jeszcze możliwość, a może po prostu to zajmie dużo czasu, aż one znowu się przekonają, gdzieś zaproszą i będziemy mogli porozmawiać. Więc tak, kiedyś sam taki byłem, a teraz widzę, że po prostu niestety moje myślenie nie było najlepsze i przepaściłem naprawdę kilka dobrych okazji, nie żeby przekonywać, ale żeby Mówić po prostu o Jezusie, głosić Ewangelię. No bo co oni z tym zrobią, no to to już jest ich sprawa, to przecież Duch Święty będzie przekonywał, a nie ja. Ale ja wiem, że jako uczeń Jezusa Chrystusa mam iść i ogłaszać Ewangelię. Mam wykorzystywać wszelkie sposoby, czas do tego właśnie, bo czas jest krótki, aby iść i ogłaszać. I widzę, że Pan Jezus poszedł, wykorzystał ten czas, mówił i wielu uwierzyło. No ja w wielu przypadkach po prostu nie poszedłem, tym samym te osoby nie uwierzą, no bo im nikt nie powiedział. Zresztą to tak jak Izajasz znowu mówił, a któż uwierzy naszemu zwiastowaniu? Przecież nie ma tego, kto by głosił. Mamy to powtórzone w liście świętego Pawła do Rzymian w dziesiątym rozdziale. Więc jeżeli my nie powiemy, nie ogłosimy, to oni nie uwierzą. No po prostu nie uwierzą, bo wiara rodzi się ze słuchania Słowa Bożego, Słowa Jezusa Chrystusa. Dlatego chciałbym tak podpowiedzieć, pokazać wzór do naśladowania i jeżeli są właśnie jakieś takie okazje, nawet święta, ludzkie święta, idźmy i wykorzystujmy ten czas, głośmy, świadczmy o Panu Jezusie Chrystusie. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na jutro. Drogi słuchaczu, proszę, nie zapomnij zasubskrybować kanału, dać kciuka w górę i zostawić komentarz. Podziel się tym podcastem z innymi, bo tak przyczyniasz się również do szerzenia Ewangelii Pana Jezusa Chrystusa.